Pamiętajcie, aby oglądać ten film z przymrużeniem oka, ponieważ sceny są mocno przerysowane, a do tego nie zapomnijcie, aby wbić pod tym filmem 10 000 łapek w górę, to wtedy pojawi się kolejny odcinek.
A ty co tak dygasz? Mogłaś pójść do łazienki na przerwie.
Bardzo śmieszne. Po prostu wiem, że dzisiaj pójdę do odpowiedzi, jakoś tak czuję to.
No i co z tego? Byłaś chyba przecież na ostatniej lekcji.
No właśnie nie i kompletnie nie wiem, o co z tym chodzi.
No ale nie przejmuj się, no nie zapyta cię przecież, jak cię nie było.
Dobrze, dzieciory, zaczynamy przepytankę. Losujemy numerek, uwaga. Będzie tak. Dzisiaj mamy 13, trzeci miesiąc, plus 4 stopnie na dworze. Moja ulubiona liczba to 21. To numerek 12 do odpowiedzi.
Ja nie wiem, jak ona wybiera te numerki. Czy ona je dzieli, dodaje, mnoży, a może wybiera losowo?
To nieistotne. Ja mam 12.
Ups. No to powodzenia.
Dzięki. No dobrze. W takim razie wyjaśnij, Ada, całej teraz klasie, jak obliczyć amplitudę trzęsienia ziemi. No nie wiem, proszę pani. Nie było mi na poprzedniej lekcji. A ile ci nie było w tej szkole? Jeden dzień. To jest jakiś absurd. Uczeń ma obowiązek nadrobić lekcję, w szczególności jeśli nie było go tylko jeden dzień. Tak, wiem, przepraszam. W takim razie, czy jesteś w stanie powiedzieć mi cokolwiek w tym temacie? Nie. Siadaj! Pała!
Nie przejmuj się. Jeszcze jakoś to poprawisz.
Dobrze, teraz Piotrek do odpowiedzi.
Serio?
Piotrek! Piotrek!
Co?
0,32. 0,32.
O! Proszę pani.
Słucham!
No ja chyba skończyłem.
No niech jak tylko spojrzę. Dobrze, dobrze, panie Piotrze. Naprawdę robi pan postępy. A rzadko mi się to zdarza przyznać.
A dziękuję pani bardzo. <laughs> O matko, dzięki za pomoc. Ja zupełnie nie ogarniam tych procentów. Proszę, powiedz mi, jak ty to robisz?
A no wiesz, bo to jest tak, że za każdym razem jak robię zakupy, to korzystam ze strony TIPLI. I to jest tak, że jak sobie coś kupię, to wtedy jest mi oddawany dany procent i zaoszczędzam pieniądze.
Mhm.
No i wiesz, jakby dużo to polega na procentach. Dlatego przydaje się to w szkole. A warto umieć procenty, bo przydają się w życiu.
O, ma w sumie rację. Weź mi to pokaż.
A, w sumie wystarczy, jak zarejestrujesz się na stronce TIPLI i za każdą wydaną złotówkę odzyskujesz dany procent. Zależy, jaki sklep wybierzesz. Niektóre oddają nawet do 10%, a do tego jest też dużo fajnych ofert promocyjnych.
Dobra, przekonałaś mnie. Zaoszczędzę sobie trochę kasy, a przy okazji będę mieć powtórkę przed sprawdzianem.
Dokładnie. Wyślę Ci linka do rejestracji, to dzięki temu będziesz miał pierwsze 10 zł.
Okej, dobra.
A Piotrek, mógłbyś jeszcze zmienić ten ułamek z dziesiętnego na zwykły?
Tak, jasne. Pomóż proszę.
Szczęśliwy numerek na dzisiaj to 28.
Jest! O, ale ulga. Dzisiaj na pewno nie będę pytany. Kamień z serca.
Dobrze, moi drodzy. Zapraszam kogoś do odpowiedzi. O, numerek 28 jeszcze nie ma żadnej oceny.
Co? Ale ja mam dzisiaj szczęśliwy numerek. Przecież przed chwilą pani słyszała. Tych uczniów się nie pyta.
To ja o tym decyduję, a nie uczniowie. I nie zmienię decyzji. Panie Piotrze, proszę mi wymienić 10 najwybitniejszych malarzy renesansu we Francji. Zapraszam.
A czy mogę jeszcze zgłosić nieprzygotowanie do zajęć?
Nieprzygotowanie zgłasza się w ciągu pierwszych 5 minut lekcji. Ups, minęło 6. Więc jacy byli ci artyści? Spokojnie, Ada, spokojnie, dasz radę. To jest bardzo proste. Skup się, na pewno znasz odpowiedź. <clears throat> Przypominam, że nie mamy całego dnia. Tak, ja wiem, po prostu się stresuję. Ach, ta dzisiejsza młodzież. Ile jest 2 plus 2? Prosta odpowiedź, mów. To będzie 5, znaczy 4, tak. Na pewno 4. No dobrze. Dostaniesz to 3, ale tylko dlatego, że się na końcu poprawiłaś. Do kopania rowów tylko się nadajesz. I zawitkie ręce jeszcze masz do tego. No dobrze, kochaniutka, powiedz mi, jaka jest odpowiedź na to pytanie? B. Ba. Zaczyna się na ba. Jak to dalej szło? Bar. No już niewiele brakuje. No...
No nie wiem. Baro? Barok? Barok, tak. Pięknie wpisuję ci piąteczkę z takim malutkim minusikiem.
Ale przecież to niesprawiedliwe. Ona przecież nic nie powiedziała, a dostała piątkę.
Będziesz nauczycielem, Piotruniu, to będziesz oceniał swoją własną skalą. Dobrze. Rozumiecie? Tak. Na pewno ja nie będę powtarzać dwa razy.
Nie.
Tak. No i bardzo dobrze. Dobrze, Mareczku, wyjaśnij mi, co było na ostatniej lekcji.
No tak nie do końca.
Jak to? Wszyscy powiedzieli, że zrozumieli.
No jednak nie rozumiem.
O matko! Ktoś jeszcze nie rozumie? Jak grochem o ścianę. Jeszcze raz. Powiedz Pałac Wilanowa.
No, ja się jeszcze muszę chwilę zastanowić.
Powiedz Pałac Wilanowa.
Pałac Kultury i Nauki w Warszawie.
Oj, Mareczku, nie, to jest zła odpowiedź. Poprawną jest na przykład Pałac w Wilanowie. No i mówiłam ci, czemu nie powiedziałeś?
Bo ja chcę sam.
A widzisz, a gdybyś mi posłuchał, to byś miał lepszą ocenę. A więc, Mareczku, jedynka. Do poprawy.
Tak, a więc powstanie styczniowe. No to było w styczniu i zimno było, bardzo zimno było, naprawdę bardzo, bardzo zimno było. No i to dotyczyło wojny, tak, to o wojnie było i dotyczyło, tak, Polacy brali udział, Polacy. No i ciężko, strasznie ciężko, naprawdę bardzo ciężko wtedy było, ciężko. No bo w styczniu to było, tak jak wspomniałem, no i wtedy było bardzo zimno, dlatego tak ciężko było, no. No ale nie powiedziałeś jeszcze nic co do tego tematu. Lejesz wodę co najwyżej. Ja tak nie uważam. Ja myślę, że powiedziałem bardzo dużo. Tak na 3 co najmniej. Siadaj, masz 2. Yes!
I to w sumie tyle, co przygotowaliśmy dla Was na ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapeczki w górę, bo co 10 tysięcy będzie kolejny odcinek. Dodatkowo ten filmik, jak widzieliście wcześniej, powstał przy współpracy ze stroną Tipply, do której Was bardzo serdecznie zachęcam. Tym bardziej, jeśli zarejestrujecie się z linka, który znajduje się na dole w opisie, dostajecie na start 10 zł. Myślę, że zawsze fajnym sposobem jest, żeby zaoszczędzić jakieś pieniążki, tym bardziej jeśli robicie normalne zakupy na stronach i zawsze ileś tam złotych, jakiś procent do Was wróci, więc bardzo Wam polecam skorzystać. Pamiętajcie oczywiście o subskrybowaniu kanału, ponieważ coraz bliżej jesteśmy miliona, a przynajmniej 900 tysięcy, więc mam nadzieję, że uda nam się to zrobić jak najszybciej. Wbijajcie na nasze Instagramy i w sumie to tyle, więc widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia i pa pa!